Słuchawki Bluetooth HUAWEI FreeBuds 3 to nowoczesne słuchawki, które spełniają nawet najbardziej wygórowane oczekiwania. Etui, w którym umieszczone są słuchawki HUAWEI FreeBuds 3, pozwala na bezprzewodowe ładowanie urządzenia za pomocą smartfona wyposażonego w funkcję ładowania zwrotnego, np. Huawei P30 Pro. Czas pracy słuchawek na jednym ładowaniu wynosi 4 godziny, a jeśli są używane razem z etui ładującym, nawet 20 godzin. Dodatkowo dzięki USB-C słuchawki ładują się niezwykle szybko, przez co będą gotowe do pracy, zanim się obejrzysz. Słuchawki HUAWEI FreeBuds 3 są bezprzewodowymi słuchawkami stereo najnowszej generacji. Dzięki inteligentnej redukcji szumów i ultrabłyskawicznej transmisji danych imponują niewyobrażalną czystością, skalą oraz niezauważalnymi opóźnieniami dźwięków. Świetnie wyprofilowane kształty gwarantują wysoki komfort noszenia. Rozmowa telefoniczna z wykorzystaniem HUAWEI FreeBuds 3 będzie komfortowa zarówno dla Ciebie, jak i dla osoby, z którą rozmawiasz. Słuchawki wyposażono nie tylko w inteligentną redukcję szumów, ale też w innowacyjny mikrofon, który potrafi zbierać i przekazywać Twój głos bez niepotrzebnych zniekształceń. Wystarczy dwukrotnie postukać lewą słuchawkę, aby inteligentną redukcję szumów uruchomić i identycznym sposobem wyłączyć. Słuchawki HUAWEI FreeBuds 3 wyposażone zostały w autorski chipset Kirin A1, który zapewnia wysoką jakość dźwięku. Jednostka współpracuje z zaawansowanym systemem Audio Digital Signal Processor. Dzięki temu częstotliwość przetwarzania dźwięku osiąga poziom nawet 356 MHz. Kirin A1 wspiera również stabilną łączność słuchawek ze smartfonem oraz gwarantuje mniejsze zużycie energii. HUAWEI FreeBuds 3 są pozbawione niemal wszelkich krawędzi. Dzięki temu obudowa jest zaokrąglona i minimalistyczna, co dodatkowo podnosi jakość wykonania. Świetnie wyprofilowana konstrukcja przekłada się także na wyższy komfort korzystania ze słuchawek podczas aktywności sportowych, np. biegania lub jazdy na rowerze. Dodatkowym atutem zwiększającym komfort ich użytkowania jest sterowanie dotykowe, co szczególnie przydaje się podczas uprawiania sportu. Dzięki aplikacji AI Life możesz łatwo i wygodnie zarządzać słuchawkami, ustawić poziom inteligentnej redukcji szumów, a aplikacja aktualizuje na bieżąco ich oprogramowanie. HUAWEI FreeBuds 3 to sprzęt wykorzystujący najnowszą technologię, zaprojektowany z myślą o Tobie.